Budżet obywatelski, który niektórzy fachowcy chcieliby, woleliby nazywać partycypacyjnym. To temat pierwszej części pytań Panoramy. W studiu goście Piotr Choroś, Urząd Miasta Lublin i Ireneusz Połeć, Rada Dzielnicy Bronowice. Witam panowie w studiu pytań Panoramy.
Witam.
Powodem waszej obecności u nas jest kolejny, trzeci już budżet obywatelski Lublina. Ruszyła ta machina, na jakim jest etapie?
Tak naprawdę jesteśmy na etapie informowania mieszkańców o tym, że niedługo będziemy zbierali projekty. Przypomnę, że czternastego marca rozpocznie się miesięczny okres zbierania projektów do Lubelskiego Budżetu Obywatelskiego, do trzeciej edycji. I przygotowujemy wszystkie materiały z tym związane, ostatnie poprawki na portalu internetowym, który ruszy do zbierania projektów, bo w tym roku zbieramy te projekty online, czyli za pośrednictwem portalu internetowego.
Ale jeśli ktoś chce tak tradycyjnie, też może zgłosić swoje pomysły. Czy będzie trudno?
Tak, może zgłosić w sposób tradycyjny, czyli wypełniając formularz papierowy, który też będzie od tego czternastego dostępny, ale mimo wszystko zachęcamy do wypełnienia go w wersji online na stronie internetowej. Będzie to i z korzyścią dla tej osoby, dla autora projektów czy autorki, jak i dla nas, dla urzędu. Łatwiej będzie nam go w odpowiedni sposób opublikować w takiej formie, jak chce tego wnioskodawca.
Jakie trzeba spełnić warunki, żeby projekt miał szansę na realizację? Jeśli ja zgłoszę się z pomysłem, że chciałbym mieć nową marynarkę w innym kolorze, to chyba mi nie kupicie.
No nie kupimy, znaczy <laughs> nie będzie szansy w ogóle rozmowy na ten temat, czy mieszkańcy kupią tą nową marynarkę dla pana redaktora, dlatego że projekty, które mogą mieszkańcy zgłaszać, muszą dotyczyć pewnego dobra wspólnego, którym miasto Lublin zajmuje się. No, przede wszystkim na przykład, jeśli to są inwestycje, muszą dotyczyć terenów miasta. Nie inwestujemy w prywatne budynki, w prywatne, nie wiem, klatki schodowe, posesje, ale w tereny miejskie, w ulice, w place, w chodniki, w place zabaw, zieleńce miejskie. Musi to dotyczyć także czegoś, już nie chcę podpowiadać czego, ale takiej rzeczy, która da się zrealizować w ciągu jednego roku. Akurat może marynarkę kupilibyśmy w ciągu jednego roku, na pewno, ale, ale no, musi być to jakaś rzecz, która da się zrealizować w ciągu jednego roku.
<laughs> Pewnie by się udało. Jakie rzeczy, jakie projekty udało się zrealizować w dzielnicy Bronowice? Bo nie pierwszy raz biorą Państwo udział w tych projektach związanych z budżetem obywatelskim.
W dzielnicy Bronowice w tamtym roku udało się zrobić żyjący plac zabaw. No i to była praktycznie jedna inwestycja na Bronowicach z budżetu obywatelskiego. Z tego
Jakie są pomysły na ten rok? Jakie są chęci mieszkańców?
Znaczy pomysłów jest bardzo dużo tak naprawdę, tylko jest troszeczkę problem później z tymi głosami, żeby dostać, prawda, bo Bronowice nie, jest, nie są tak wielkie jak Czechów na przykład, czy Czuby, gdzie jest tych mieszkańców bardzo dużo i ciężej z tymi właśnie większymi projektami się przebić.
No właśnie, zasady głosowania, zasady wyboru tych projektów też ewoluują i się zmieniają. W trzeciej edycji na przykład Bronowicom jako niewielkiej dzielnicy może być łatwiej?
Mamy taką nadzieję. Tutaj też trzeba bardzo jasno powiedzieć, że to nie tylko ta liczba mieszkańców w danym, na danym terenie miasta, bo decyduje, to też jest bardzo wiele czynników, które na to wpływają. Gęstość zaludnienia chociażby, jakieś pewne też koneksje, charakter dzielnicy. Zmiana, jaką w tym roku, w, te, w tym roku została wprowadzona, mam nadzieję, że ona idzie w tą stronę, w którą chcą mieszkańcy. To jest to, że po pierwsze możemy zagłosować nie na jeden mały projekt, ale na dwa małe projekty oraz jeden duży, e, czyli możemy oddać więcej, większą liczbę głosów. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest to, że na terenie jednej dzielnicy będzie mógł być zrealizowany jeden projekt duży oraz dwa małe, maksymalnie. Przypomnę, że w tamtym roku mieliśmy tą zasadę wpisaną na, w ten sposób, że w jednej dzielnicy mogły być realizowane trzy projekty małe. I mam nadzieję, że te dwie zmiany już trochę dowartościowują te tereny, które są rzadziej zaludnione, mają mniejszą ilość mieszkańców, umożliwią realizację projektów w jeszcze większym rozproszeniu w mieście.
Pomijając, panie Ireneuszu, te niedoskonałości być może związane z procedurą wyłaniania projektów, sam budżet obywatelski, pańskim zdaniem, jako społecznika, który wśród ludzi mhm. zbiera opinie i wśród ludzi działa, ma sens?
Oczywiście, że ma, ponieważ aktywuje te osoby po prostu do działania. Wiele osób wtedy może oddać swój głos, prawda? Ma do wyboru ileś tam projektów i jego głos jest ważny i on się wtedy czuje jako jednostka, która ma wpływ na to, co się dzieje w jego okolicy, prawda?
Ciężko jest ludzi zainteresować tym, co się wokół nich dzieje. Czy ludzie się chętniej izolują, czy chętniej jednak działają w grupie, czy trudno tak na pierwszy rzut oka to stwierdzić?
To wszystko zale- zależy, jak bardzo ludziom zależy na danym projekcie, prawda? Jeżeli komuś bardzo zależy na danym przedsięwzięciu, na przykład komuś zależy na przykład o, na wybudowaniu placu zabaw, no to jest dużo łatwiej ściągnąć rodziców, którzy są zainteresowani takim projektem, prawda?
Nie brakuje opinii, tu do pana Piotra się zwracam, związanych z tym, że przez dwadzieścia pięć lat nie udało nam się stworzyć społeczeństwa obywatelskiego, albo nie udało się go nam stworzyć w taki sposób, jak moglibyśmy stworzyć, że ludzie często się izolują, że często nie mają ochoty brać udziału w rzeczach tak zwanych wspólnych, tak zwanych społecznych. Jak jest z tym ożywieniem społecznym w Lublinie z perspektywy dwóch już zrealizowanych budżetów?
Jest różnie na pewno. Nie chcemy tutaj też lukrować i mówić, że jest cudownie, bo na pewno tak nie jest. Oczywiście mamy swoje problemy, ale Ten budżet obywatelski jako część naprawdę dużo szerszego procesu angażowania mieszkańców w myślenie o swoim mieście, o swojej okolicy, no ale według mnie należy naprawdę bardzo pozytywnie ocenić, bo i coraz więcej osób interesuje się tym, jakie projekty są składane, czego one dotyczą, jak je złożyć. No i też większa ilość osób głosuje. Tu też to oczywiście nie jest tylko zasługa budżetu obywatelskiego, ale to jest naprawdę bardzo, bardzo złożony proces i no tutaj trzeba też oddać, no, w, też, no, czy pochwalić i wskazać no, chociażby rady dzielnic, osoby, które totalnie z własnej pasji angażują się w to, przecież nie robią tego dla pieniędzy czy po to, żeby coś dla siebie załatwić, tylko żeby zmienić coś w własnej okolicy. I te wszystkie elementy, które składają się na ten cały, na to tak zwaną partycypację, tego, to słowo, które reda- pan redaktor użył na samym początku, one y, składają się na to społeczeństwo obywatelskie w Lublinie i myślę, że nie jest źle.
Skoro wywołał Pan temat tych semantycznych wątpliwości związanych z nazwą budżetu, ci, którzy badania na temat budżetu prowadzą, często mówią o tym, że czy, czy społeczności, aktywności społecznej w ogóle, mówią o tym, że to jest budżet nie obywatelski, a partycypacyjny, bo obywatelskim jest budżet miasta. Przecież to nasz budżet. Prezydent Żuk tylko w naszym imieniu, czy w imieniu mieszkańców Lublina tymi pieniędzmi zarządza razem z Radą Miasta. Dlaczego w Lublinie obywatelski, a nie partycypacyjny? Taka nazwa po prostu.
Taka nazwa po prostu. Ja wiem, że możemy się... <laughs> To jest trochę spór taki, co było pierwsze jajko czy kura. I no to jest problem językowy pewien. I część miast, tak jak Lublin, ma nazwę budżet obywatelski, część ma nazwę budżet partycypacyjny. Na początku tego procesu zastanawialiśmy się, jak to nazwać i jakoś w, w toku dyskusji doszliśmy do wniosku, że słowo obywatelskie jest bardziej przyjazne dla ucha, lepiej może rozpoznawalne wśród mieszkańców, ale oczywiście to jest racja. Cały budżet miasta, o którym decyduje Rada Miasta, jest budżetem obywatelskim, w tym sensie, że jest to budżet po prostu mieszkańców Lublina. No a ta część, którą my nazywamy budżetem obywatelskim, no to jest ta część, o której bezpośrednio mieszkańcy decydują w ramach pewnej dżentelmeńskiej umowy pomiędzy władzami miasta a mieszkańcami.
Mają mieszkańcy Bronowic już jakieś pomysły? Już się ktoś do Pana zgłasza?
Tak, cały czas.
Co będziecie budować?
No, jest dużo pomysłów, szczególnie chcielibyśmy jakieś boisko sportowe, tutaj nad rzeką Bystrzycą, prawda? Dużo chodników jest do roboty i ulic tak naprawdę, szczególnie na Starych Bronowicach, gdzie ta infrastruktura jest e, troszeczkę w złym stanie.
Już te projekty są w fazie przygotowywania.
Będziemy przygotowywać jeszcze do czternastego bodajże marca jest, można składać, także na pewno coś przygotujemy nowego.
Wszystkie szczegóły na pewno znajdą Państwo w internecie. O szczegółach dotyczących składania projektów, procedury składania tych projektów do budżetu obywatelskiego w Lublinie, ale też w innych miastach będziemy mówić na antenie T V P trzy Lublin. Bardzo dziękuję za rozmowę. Piotr Choroś, Urząd Miasta Lublin i Ireneusz Połeć, Rada Dzielnicy Bronowice, byli gośćmi w tej części pytań Panoramy.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję.